Bezrobotne.
Bezrobotne. Fajna nazwa fajek. E, fajki Viagra. O ja. O kurde. Chłopaki, to jest przegięcie. Spójrzcie tylko. Jestem na górze tytoniu.
Nie ukrywają.
O kurde, był tu pożar. To na pewno.
Tu masz chyba lepsze.
Spójrzcie, ty.
Tu masz chyba lepsze wejście.
Hej, zobacz na to.
No.
Spójrz tylko tutaj. Przecież to są
A no proszę.
bardzo dużo tych e, opakowań po fajkach, które są jeszcze nie złożone.
Tak, masz absolutnie rację. Tak, już na starcie. I tu masz etykiety.
Big box. Czarne.
Mamy nazwę firmy również, widzisz. Jeszcze nie weszliśmy do środka, a teoria o fabryce papierosów już się potwierdziła.
No jest.
Stare paczki.
Dobra, spróbujmy.
Czyjeś domy prywatne. Jezu, ile tego jest.
O kurde.
Ile tego jest.
Ty się nie dziwię, że to się paliło. Płonęło.
Nie, to są po fajkach.
Tak, dokładnie. Zobacz, ile tego jest.
Masakra! Naprawdę.
Była...
To jest ogrom. Widać wiele różnych marek.
Ty, nie wiem jak ty.
Goldmaster, ale śmierdzi spalenizną.
Są marszale w ogóle również.
Co? Co, Walker? Te paliłeś, czy co?
Jeśli się nie mylę, jeśli się nie mylę, bo nie wiem, nie znam się niestety, a może stety, chyba bardziej znana marka. I zastanawiam się, czy była produkowana na przykład na licencji przez polskiego producenta, czy jak to
Kurde, powiem ci, ja nie wiem. Nie.
Ale to...
działało.
Ty, ale zobaczcie, że to jest po prostu jedna wielka sterta.
Zbierz pięć różnych historyjek nagrodzimy. Bezrobotny.
Okej.
Bezrobotne.
Bezrobotne. Fajna nazwa fajek.
Bezrobotne to są, to są, uważam, papierosy, które powinni palić youtuberzy.
A lata... Ale jest tu adres.
<laughs>
A tak poważnie to nie palcie papierosy.
Adres i nazwa firmy, nie?
No tak. I jest Kamienna Góra, tak?
Tak.
Tak, zgadza się. Eee, słuchaj, patrz tutaj. Ile się tego paliło.
No tutaj był pożar stanowczo i to chyba stało w całych takich ryzach, bo w tym momencie to jest rozrzucone, ale tutaj musiały stać różne belki tego.
Eee, zobacz na to. No zobacz.
Zresztą patrz, niektóre fragmenty nadal są popakowane w paczki, tylko że
No. Patrz tutaj. Niewykorzystana cała e, rolka, tak.
rolka. Tylko ja się zastanawiam, czy to są też opakowania. Spójrz, bo to wygląda trochę inaczej.
Co to jest?
Nie chcę tu rozrywać niczego, nie. Też opakowania, kolejne.
Kurde, ale powiem wam tak.
Dziwnie.
Ja śmierdzi spalenizną bardzo wyraźnie i ja się nie dziwię.
No przecież widać. Patrz na sufit.
Tak, widać, słychać i czuć.
Aha. A to nie jarały się w ogóle paczki.
Ty, plastik?
Jarał się styropian. To jest styropian w gigantycznej
Przynajmniej w tym miejscu.
Aha, ty, rzeczywiście.
ilości. Ciekawe, co on tu robił jakby w tym rogu na stercie.
Wiesz co, pe pewnie składowali, tylko po co nie wykorzystali?
No, jak widać, niewiele <laughs> generalnie zostało tu wykorzystane.
Marszale, Treehouse.
Dziwne miejsce. Wygląda to abstrakcyjnie i kojarzy mi się nieco z
Z czym?
tą jedną sceną ze Stalkera Tarkowskiego. W takiej hali z tymi delikatnymi takimi wzgórkami z piasku.
Eee...
Tak, tak.
Gdzie również rzucali muterkami i odbijały się one po tym.
A, było. W, w tym tunelu takim, tak?
No, w ten sposób. Coś ruskiego? Nie.
Treehouse. Horse.
Wyglądało jak, wyglądało jak cyrylica z daleka po prostu.
Hmm. Czy wiesz co, dobra, mamy opakowania, ale to nie jest jedyna rzecz, która się tutaj znajduje.
No tak, bo to, co będzie nas interesowało przede wszystkim, to sam tytoń, który również podobno można tu znaleźć.
Eee... Tak. I to w ilościach ogromnych.
A być może gotowe szlugi.
E, najlepsze jest to, Julian w drodze tutaj szukał informacji na temat tego miejsca.
Zgadza się.
I jak ci poszło?
Średnio. No, w internecie są pewne wskazówki, które mogłyby informować nas, jaka to dokładnie była firma, jakie były powody zamknięcia produkcji, która prawdopodobnie, choć pewności nie mamy, została zamknięta w roku dwa tysiące czwartym, w momencie wejścia do Unii Europejskiej.
Tak. E,
Natomiast czy rzeczywiście jest to magazyn, czy też fabryka tej właśnie marki, tej właśnie firmy, ciężko jest stwierdzić, bo adresy przypisane są źle, nie dotyczą tego budynku dokładnie.
powód tego miejsca, tak.
Być może siedziba e, zarządu była w innym miejscu i tam właśnie była zarejestrowana.
Albo magazyn.
A to jest tytoń.
Może, ale to jest tytoń, tak. I powiem wam, to dopiero się zaczyna.
To dopiero się zaczyna.
Bo według tego, co znaleźliśmy na internecie, tego będzie znacznie więcej. Wiesz co, tu mamy jeszcze Viagra.
Coś zawartość papierosów po prostu.
E, fajki Viagra.
Oj.
Aha.
Ciekawe są te etykiety, bo jest ich strasznie dużo, ale tu jest coś jeszcze jednego, ciek- właśnie miałem mówić.
Ale spójrz na cenę. <laughs> Cena dwa osiemdziesiąt cztery.
dwa osiemdziesiąt cztery.
Słuchajcie, ja nie...
Za dwadzieścia papierosów z, z filtrem.
Ja takie ceny pamiętam. Czekaj, który to był rok? No dwa tysiące drugi takie ceny były.
dwa tysiące czwarty? <laughs> No.
No a teraz, słuchajcie, fajki.
Chora sprawa.
E, sporo kartonu, sporo opakowań. E, Sam Walker, jest jakieś przejście dalej?
Słuchajcie, sufit cały osmolony. Mam nadzieję, że to widać. Eee, etykiet, opakowań bardzo, bardzo dużo. Tak samo zresztą jak tych e, kartonowych pudeł złożonych. Naprawdę paliło się to nieraz i obawiam się, że palić się będzie jeszcze wiele, wiele razy. Okej. Okay. Słuchajcie, takie, nie wiem jak to nazwać, stalowe beczki na kółkach. Można tak powiedzieć. Dźwig towarowo-osobowy, udźwig tysiąc kilogramów i spójrzcie, od razu widzimy, ile mamy pięter. Parter pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Czy jest gdzieś tabliczka, naklejka kontroli? Nie widzę. Lodówka. E, mamy, słuchajcie, jakieś dokumenty i tak, to jest tytoń, słuchajcie, nierozdrobniony jeszcze. Kurde, ile tego jest. Znaczy, tutaj jest mało, ale ja już wiem, e, co nas czeka na wyższych piętrach. Słuchajcie, mamy tutaj wszystkie dane. Faktura, rok dwa tysiące pierwszy. Mamy nazwę firmy, wszystkie informacje i to sobie po prostu tutaj leży. Gdybyś chciał się dowiedzieć wszystkich informacji, to tutaj masz faktury V A T.
A, no widzisz. I
Tak, nierozdrobniony tytoń.
nierozrobiony tytoń. To musiała być pewnie taka jedna duża związana sznurkiem belą, która gdzieś tutaj w procesie fabrycznym była później rozdrabniana i wrzucana do tych pudeł właśnie.
Mhm. Tak. Nie wiem, czy znajdziemy jakieś maszyny. Wydaje mi się, że nie.
Wydaje mi się, że akurat z tym może być kiepsko, ale zostawienie dokumentacji firmy zawsze mnie dużo bardziej zastanawiało.
Ale powiedzmy sobie szczerze, to jest nagminne. W miejscach opuszczonych znaleźć faktury z danymi, e, w, cokolwiek, o pracownikach.
<coughs> Tak, to prawda. Najgorzej jest w szpitalach, najgorzej jest w szpitalach, gdzie zostają dane pacjentów nawet.
Tak.
Aha, to nie są papierosy już gotowe, zwinięte, to są same filtry.
Co to jest? A.
Niektóre z nich są przycięte do takich długości, a niektóre, widzisz, są dużo dłuższe i na etapie produkcji musiały być po prostu przycinane.
Mhm. Tak, ile? Dwa centymetry one mają, czy coś takiego?
No, ciężko mi powiedzieć. Tutaj przychodziły pewnie w takich pęczkach. Ciekawe, czy materiał, z którego były wykonane, to wygląda na jakąś wełnę tak naprawdę, jest nadal używany w takiej produkcji, czy też przez lata się to dość mocno zmieniło.
Aha. Tak. Zmieniło. Nie jestem w stanie odpowiedzieć ci na to pytanie. Wiem natomiast, że idziemy do góry po schodach, ponieważ winda oczywiście nie działa. Instalacja elektryczna, jeszcze coś tam zostało, ale no nie będzie dla mnie to zdziwieniem, jeśli okaże się, że na przykład e, natrafimy zaraz na kable wyrwane ze ściany. O, tak. Tu mamy windę. Słuchajcie, liny jeszcze są, do góry mamy kawałeczek drogi. O ja, o kurde. No nie, to, to po prostu trzeba zobaczyć. E, Tysiąc...
Ja dziękuję. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Nie wiem, czy to jest data produkcji. Chyba nie, ale spójrzcie tylko.
To nie zgniło przez tyle lat?
Jest wysuszone, to nie gnije.
No, ale wilgoć i tak jest tutaj, nie?
No kurde. Spójrzcie. Wszystko to, wszystko tu jak widać, to jest po prostu tytoń. Ja myślę, ile tego jest tutaj? Tony?
Tony.
Kurde. Ty, ale...
Ciekawe, czemu to te kawałki drewna są tutaj? To jest, nie wiem, jakieś łodygi.
Ty, no właśnie. Łodygi z tego, z tytoniu? No.
Ja cię.
Jest masakra, powiem ci.
Jest masakra. Tu dosłownie chodzi się wszędzie po tytoniu.
Po tytoniu.
No. Słuchaj.
Cała podłoga zakryta.
Ja poszukam jakiegoś...
Tytoniu.
<laughs> No.
Co się dzieje?
E...
Raj dla palaczy.
Nie wiem, czy raj.
Bibułki? Wiesz co, myślę, że jak sprawdzić piętro wyżej albo dwa piętra, to pewnie znajdziesz. Na dole były filtry, jakbyś potrzebował. O.
Ej, spatrzcie tutaj, co jest. Wysypane z pudeł. Tytoń. Tytoń wysypany z pudeł, jest góra taka.
A, o.
Patrzcie. O ja dziękuję. O ja. Patrzcie. Chłopaki, to jest przegięcie. Spójrzcie tylko. Jestem na górze tytoniu w tej chwili. Powiem wam tak, dla mnie jest to po prostu niewyobrażalne, ile tutaj musi być tak naprawdę papierosów, gdyby to spakować wszystko do papierosów, ile sztuk by wyszło? Ja myślicie, setki tysięcy? Może miliony? Biorąc pod uwagę to, ile tego jest, może tak być. Powiem wam, teraz mi jedna myśl w głowie się pojawiła. Jakim cudem tytoń, który jest mimo wszystko wart jakieś pieniądze.
Myślę, że w oryginalnym stanie to naprawdę jest no, mała fortuna.
Komornik.
No, znaczy, powiem tak, no ja nie palę i nie jestem za tym, żeby ludzie palili, truli się, no ale mimo wszystko to trzeba było zasadzić, zebrać, przetransportować tutaj.
Szaleństwo. To musi być Tak.
To jest mnóstwo pieniędzy, pracy i no po prostu patrzcie na to, co ja teraz robię.
Zresztą, jeżeli informacje, które mam z internetu są prawdziwe, to wyglądałoby
Jestem królem tytoniu!
że
<laughs> Ja dziękuję.
w momencie zamknięcia zakładu zwolniono tutaj osiemdziesięciu ludzi.
Pracowników, tak.
No. Tylko trochę zastanawia mnie to, że te hale na ten moment dużo bardziej przypominają
Magazyn.
magazyn niż, niż hale produkcyjne.
Tak. Nie ma żadnych maszyn. Co prawda mamy jeszcze chyba dwa piętra do sprawdzenia, ale maszyn tutaj nie widzę. Widzę natomiast tytoń. Wszędzie tytoń.
Tytoń.
Masakra. <laughs> Byście nie, żeby tam grabie były pod spodem. Słuchajcie, dla mnie to jest po prostu niesamowite. Mamy tutaj kilkadziesiąt przynajmniej pudeł z tytoniem. Ui, ui, I Mario.
Co? Eee...
E, tu uważaj, bo tu jest kupa.
Dobrze. Ja się, wiesz, podnoszę z tego, tylko chcę jeszcze foteczkę niczym Breaking Bad na pieniądzach albo niczym Pablo Escobar.
A myślałem, że będziesz robić tego. Tak.
Ten film i tak już mam demonetyzację na starcie, więc mogę mówić o takich rzeczach.
Mówisz? E.
<laughs>
Przyczyna, przyczyna śmierci, <laughs> przedawkowanie nikotyny.
Nikotyny.
Tak. <laughs>
O, stary, może...
Dziękuję.
Ej, patrzcie na tą paletę. Widzicie ją?
O, no.
Aha, zobaczcie tylko.
To są jeszcze ładnie.
Nierozładowane, nierozpakowane opakowania po papierosach i ja myślicie, ile ich tutaj może być?
sto tysięcy?
Kurde, to spokojnie.
Stary, ile taka paleta musiała kosztować, żeby to...
Patrz, weź jeden ten plik, że tak powiem. Wydrukowanie tego, tak, transport. I zobaczcie, to jest jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, można powiedzieć.
Nie no, wiecie co, tytoń tytoniem, prawda?
Patrz. Szkoda, że to nie kasa.
Ale dla mnie fascynujące jest to, że to nie zostało w żaden sposób po prostu sprzedane, zużyte, cokolwiek z tym zrobione.
Hmm? No. No właśnie.
Bo jest tego taka ilość, czuję się trochę, jak gdybym nie był w miejscu opuszczonym, a na przykład po prostu zaatakowanym przez jakiś kataklizm, huragan. Na tej zasadzie.
Jak w Czarnobylu.
Jak przy mocnym wietrze.
Zobacz.
Jak gdyby ktoś tu wpadł, zrobił wielką rozróbę,
No.
ale no niepojęte jest to, co mam przed moimi oczami dla mnie.
No, to, to, jest, to jest niesamowite, że tyle tego się marnuje. A Walker ma swoje ulubione origami, zobacz. Wiesz co, cena dwa osiemdziesiąt cztery. Tylko dla przypomnienia. Za paczkę fajek.
Przydałby się jakiś trochę kleju, by się to złożyło fajnie.
No ślina. Słuchajcie, mam pomysł. Ładujemy to do auta. Robimy własną ten, markę fajek. Yy, niech będzie wypalone.
Urbexowe.
Urbexowe, o.
Urbexowe.
Yy, trochę tynku ze ściany do smaku, wiesz.
Był już ten, był już yy, pasztet yy, urbexowy, teraz będzie ten.
O.
O, i złożyłeś.
Włożyłeś?
I tak to powinno wyglądać.
Uuu, ładniutkie. W ogóle muszę przyznać, nie?
Gem.
No.
Mm.
Że jednak estetyka tego pudełka jest fajna.
Odbiega od dzisiejszego.
Odbiega od dzisiejszego, to na pewno, ale to szczerze
Tak.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć papierosów z
mówiąc dobrze.
O.
filtrem.
Większa paczka.
Te...
Naprawdę, to mi się w głowie nie mieści, jak taka ilość pieniędzy, no inaczej to powiedzieć nie mogę, może się marnować. No ale to jest dopiero piętro numer jeden. Jeszcze mamy kilka przed sobą.
Tak.
Ale jedna rzecz mnie ciekawi, słuchaj, patrz. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem.
O. No zobacz.
Widzisz data, ale skoro zakład został zamknięty siedem lat wcześniej,
A tu jest dziewięćdziesiąty piąty, wiesz?
ty, to, to w takim razie o co chodzi? Może to był tytoń, który nie nadawał się do spożycia może?
A może to po prostu są pudła wie- wielokrotnego użytku.
Myślę, że go tak tu umieścili.
Też może być.
Nie. Przede wszystkim, przede wszystkim wydaje mi się, że, że nie ma szansy, aby ten tytoń leżał tutaj od dziewięćdziesiątego piątego i nadal był suchy.
No mi też się nie wydaje. A jeszcze jedna sprawa. W momencie, kiedy to robili, musiał być tutaj prąd i winda musiała działać, bo transport tego wszystkiego przez schody to jest niemożliwe.
Tak. I tutaj masz główną bramę. My wchodziliśmy drzwiami mniejszymi, a tu jest główna brama, która pozwala na wjechanie tu pewnie całą paletą.
Mhm. Możliwe.
I ten numer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem jest opisany jako crop year, a więc w gruncie rzeczy, no data chyba plonów, tak by trzeba to opisać.
Może być.
Chociaż data tutaj obok jest opisana jako w ogóle osiemnastego grudnia zero siódmego. Tak więc jestem skonfundowany.
Mo- nie wiem.
A z ciekawostek tamten karton opisany jest jako Zimbabwe. I zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz.
Jaką?
Nie wiem, czy widzieliście, ile tutaj na wszystkich piętrach stoi tych beczek przeciwpożarowych. One wszystkie musiały być tutaj w jeszcze większej ilości, kiedy to działało.
Tak, bardzo dużo. Wypełnione.
Pewnie część została wyniesiona. Musi być ich tyle, bo ciężko chyba o bardziej łatwopalny magazyn niż magazyn suszonego tytoniu.
Tak. I tu masz kolejną.
Właśnie.
Dobra, mamy już... O ja.
Powiedziałbym nawet, że trochę zastanawiające jest to, że jakimś cudem to do tej pory nie spłonęło.
No tak, to jest...
Przez te lata, przez te lata opuszczenia, nie?
Chociaż próbowali. Widać, że próbowali po, po parterze, ale tutaj już mamy skrzynki.
Skrzynki, tak.
Aha.
Dużo ich.
Bardzo dużo.
Czy to już na gotowe fajki? Może.
Ty, zauważysz, że podłoga jest taka falista? Ale falista podłoga może być po co? Po to, żeby nic się po niej nie przesuwało na przykład, tak?
Tak, nie toczyło.
Ja myślisz, Walker?
To, żeby nie płacić za wylewkę cementu w celu jej wyrównania.
Może. Ale zobaczcie tutaj, co się stało.
Aha.
Aha.
Tam są schody wyżej, piętro kolejne.
Są, są. I na pewno pójdziemy zobaczyć, o co tutaj chodzi. Oświetlenia zostało bardzo mało. Na piętrze, w którym był tytoń, nie było ani jednej lampy, z tego co widziałem. Czyli, no, dobierali się tutaj już ludzie.
Wydaje mi się, że to może być hala produkcyjna.
Może, ale...
Poniżej mamy magazyny, tutaj mamy halę produkcyjną, co na przykład mogłoby nam tłumaczyć nierównanie tego, ponieważ Na tej podłodze, w miejscach, kiedy, gdzie mamy te uwypuklenia, widać ślady po jakichś montażach, po jakichś nogach stołów, więc być może nie było sensu tego równać, po prostu tutaj były ustawione stoły, a pracownicy pracowali na tych wykafelkowanych fragmentach.
Może być.
I to by zgadzało się z tym, że lampy są zawieszone.
Na przejściach? Być może. Hmm.
Taka teoria.
Mała korekta do tego, co mówiliśmy, ponieważ tutaj widać, że wylewka była zrobiona. Byle jak, ale jednak była. Więc o co tutaj chodzi?
Co może po prostu w tym jednym miejscu wylewka była potrzebna pod coś innego, co było tutaj. Na przykład chociażby tę maszynę, która nie mam pojęcia, do czego mogła służyć.
Najwidoczniej. Nie wiem, ale można było ją przesuwać.
Ale można było ją przesuwać.
Może i tak.
To co?
Ty, ty chcesz to podnieść?
Jakieś paczki, paczki fajek składamy.
Może być trochę ciężkie. Eee. No i teraz cichutko, bez hałasu. No dobra. Udało ci się. Tutaj był silnik zamontowany.
No.
Do czego to mogło służyć?
Teraz.
<laughs> Jadą na Urbex.
Ach.
<laughs> Okej.
Nie wiem. Nie wiem do czego.
No.
Ani trochę.
Dobra. Lećmy na wyższe piętro. Wiać coś zaczyna, słuchajcie. Czyżby tutaj była kasa z takim e, okratowaniem? Huh. Tego nie wiemy. Wiem natomiast, że trzeba czas ruszyć troszkę wyżej. Spójrzcie, ile mamy jeszcze przed sobą do zwiedzenia. Całkiem sporo. Okej. No, panowie, tutaj zaczyna się wilgoć. Spójrzcie tylko na te pojemniczki. One wyglądają, jakby miały utrzymać. Oh. Nie. Okej, to są jakieś szuflady. Kurde, to jest to. To jest być może wkład do suszenia tytoniu. Być może, skoro jest taki wkład, taka szufladka, to znaczy, że gdzieś musiała być suszarka. Trzaskają drzwiami, no.
To jest większe niż myślałem.
Jest spore.
Te wyższe hale są już bardziej puste. Ale nad nami są chyba jeszcze aż dwa piętra.
Tak. Tak, z tego co widziałem, to tak. Spójrz tylko na te szufladki, tak to nazwę, że one prawdopodobnie służyły do suszenia tytoniu.
Aha.
Tak podejrzewam.
Bardzo możliwe.
Mamy jeszcze wózki, taki wózek sklepowy, słuchajcie.
Czym ciekawe jest to, że w takim razie one tutaj są wypakowane rzeczywiście, tak jakby planowano je wywieźć.
Tak.
Ale nikt tego finalnie nie zrobił.
No nie, a zobacz, jak <laughs> wilgoć działa na to.
No, w tym miejscu ściana nie dała rady.
Yeah. Ty, ale ona po prostu się kruszy.
Tak, zapamiętaj numer filara, żeby piętro wyżej do niego nie podchodzić.
Ha. Nie no, powiem ci, że masakra. To nie, że ktoś to rozwalał, tylko po prostu to zaczyna kruszeć. Tu jest ta dziura, którą widzieliśmy.
Tak.
Eee, dobra, co tutaj było, że ktoś to zaczął rozwalać?
Więc najlepiej do niej podejdźmy.
To jest pytanie.
Stanowczo coś było, bo jest tutaj kawałek równego obmurowania, a więc coś było zainstalowane w tym miejscu. O.
Kolejna zagadka. Ktoś chyba próbował wynosić i się poddał w połowie drogi.
Dobra. Jesteśmy na przedostatnim piętrze.
Okej. Palenie surowo wzbronione. W fabryce papierosów. Takie ostrzeżenie. Okej, przedzielone już na kilka części.
Tutaj to wygląda inaczej. Pewnie jakaś część biurowa.
Zobacz, yy, co to jest? Sprzęt przeciwpożarowy wolno używać tylko w razie pożaru.
No tak.
Dopuszczalne obciążenie tysiąc dwieście newtonów na metr kwadratowy.
To wygląda, jakby to było, jakby to było do opis suwnicy, jakby to było opis suwnicy.
Nie, z obciążenia stropu, z podłogi dopuszczalne. Ale to jest fajne. Spójrzcie, jeszcze żarówka nawet jest w środku. I tam w sumie też. <laughs> A tutaj gdzieś się dostaniemy? Okej. No, słuchajcie, już wiem, dlaczego tak kiepsko to wygląda. Sam sufit już jest popękany i lekko wypukły.
Aha.
Zobaczcie, jesteśmy centralnie pod e, kolumną, która wyglądała prawie tak samo źle jak ta. I już wiem dlaczego, spójrzcie tylko. Tu jest jakaś dziura. To jest może wentylacyjny jakiś e, kanał. Ale to, co przedostaje się, ta wilgoć cała, e, w dół po prostu niszczy go. Natomiast tutaj <laughs> bardzo ładne roślinki zaczynają rosnąć. Dobra, zastanawiające jest to, e, dlaczego ta hala jest przedzielona na trzy główne części. Podejrzewam, że to były kolejne etapy produkcji papierosów. E, natomiast tutaj, jak widzicie, mamy pomieszczenie, e, do którego ktoś się już wbił. Tak bardzo nie w zbyt przyjemny sposób. Było to pomieszczenie dla pracowników, z tego co widzę. Mamy zlew. O, stare lampy, <laughs> bardzo dobrze znane, tak. No i właściwie tyle, chodźmy piętro wyżej. Słuchajcie, przed nami jeszcze jedno piętro. Szafa stalowa. Okej, także Przeciwpożarowe? Bardzo dużo tego jest, słuchajcie, całe pomieszczenie praktycznie jest ułożone w tego typu pojemniki. I czuję znowu spaleniznę, ale to być może z dołu ciągnie, bo zaczęło wiać. Chyba wyjdziemy na dach, powiem wam. Oj tak, jest dach. Zobaczmy tylko, ile zostało z maszynowni. Silnik usunięty, szafa elektryczna usunięta. Jedyne zostały to stalowe liny. Hu, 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 ale widoki. Wieje trochę.
Troszeczkę.
No dobra. <laughs> Właściwie tyle. Można powiedzieć. Widok ładny. Tylko pogoda się psuje. Zaczęło mocno wiać, odkąd tutaj wyszliśmy. Ej, to co?
Lecimy na dół.
Dobra, słuchajcie. W tej chwili kończymy tą eksplorację. Ja bym nie nazwał tego fabryką w sumie tytoniu, ponieważ <laughs> adres się nie zgadza, <laughs> bym tak powiedział. Niemniej ilość zgromadzonych tutaj z materiałów tytoniu, no po prostu to jest coś niesamowitego. Jakim cudem to nie zostało w żaden sposób spożytkowane, naprawdę nie wiem, ale niemniej miejsce jest, no, ciekawe. Ale czas na następne przygody, więc dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnej wyprawie.